Już za parę godzin rozpocznie się na tej sali wesele, więc to jest ostatni moment, żebym dokończyła swoje dekoracje. Na stole Państwa młodych pojawiają się kwiaty, przepiękne bukiety z żywych, naturalnych kwiatów w kolorach pastelowych i z elementami różu. Do dekoracji stołów dla gości przygotowałam złote kandelabry z białymi świecami i oczywiście z żywymi kwiatami pośrodku. Kandelabry wprowadzają ciepły i elegancki nastrój na każdej sali. Na stołach, na których nie ma kandelabrów, postawiłam na dekorację niską. Są to złote talerze i na nich oczywiście żywe kwiaty i dodatek świec. Zadbałam o jeszcze jeden detal. Wprowadziłam różowy akcent również na krzesłach. Świetnie wygląda to razem z obrusem i tworzy mi jedną całość.
I don't care about where we go. We can make it with the flow. Just let loose and come with me. Fortune's for free.
Jak się okazało, młodzi nie zdążyli wydrukować planu ustawienia stołów. Na szczęście ja zdążyłam. Na stołach znajdują się numerki, a ja kończę tablicę. Taki plan ułatwi gościom odnalezienie swojego miejsca, a przy okazji jest dekoracją.